Dzisiaj rodzina policjantów i rodzina skamerów adoptowali mnie jednocześnie w Brookhaven i stało się coś mega, mega dziwnego. Pamiętaj, aby zobaczyć ten film koniecznie do końca i zostaw łapę w górę. Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Rem i słuchajcie, dzisiaj adoptowała mnie rodzina skamerów, słuchajcie, i mieszkam z nimi w domu i zdaje się, moi drodzy, że będą mnie teraz uczyć skamować. W każdym razie pamiętajcie na samym początku, aby koniecznie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem i aby koniecznie napisać wasz nick w Robloxie w komentarzu, ponieważ cały czas trwa konkurs, moi drodzy, na, na Robuxy, moi drodzy, co parę odcinków, więc pamiętajcie o tym. W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, zaraz pewnie przyjdzie moja mama i no, naprawdę nagada mi, że śpię, ponieważ nie mogę zbyt długo spać, ponieważ oni strasznie pracują, zobaczcie, już jest moja mama, zobaczcie, już w ogóle ona mega dziwnie, słuchajcie, wygląda, ona w ogóle skamuje ludzi, to jest mega dziwne, słuchajcie, i tak w ogóle nie powinno być, ale nie wiem, czemu w ogóle ona mnie adoptowała, w sumie nie, nie wiem, czemu to się stało. W każdym razie, zobaczcie, na kolejną lekcję skamowania, coś mi, moi drodzy, pisze, że mam iść na kolejną lekcję skamowania, więc zdaje się, że będę musiał tam pójść. Dobra, mama, ale gdzie jest ta lekcja skamowania? Dobrze, już idę, spokojnie, wstaję z łóżka, mama, nie denerwuj się tylko, nie denerwuj się, mamo, dobra, już, już, spokojnie. To jest, to jest mój tata, zobaczcie, on wygląda totalnie jak noob generalnie, on jest generalnie noobem, ale też, moi drodzy, skamuje ludzi, w ogóle powinienem na, na nich donieść na policję, że skamują, ale moi drodzy, zobaczcie, to jest właśnie mój tata skamer i on, moi drodzy, jest generalnie właśnie skamerem. Cześć tato w ogóle, co tam, co tam u ciebie w ogóle, a gdzie jest moja mama w ogóle? Poszła? Posuń się, bo oglądam skamerski serial, jej, to jest właśnie, to jest właśnie mój tata, moi drodzy, ale słuchajcie, słuchajcie, gdzie jest w ogóle moja mama? Ona gdzieś tutaj była, zobaczcie, może w, tutaj jej nie, tutaj jest może w garażu. O, tu jest moja mama, dobra, tu jest mama, ona coś ode mnie w ogóle chciała. Zobaczcie, coś pisze, coś tam mały, zobaczcie, ona coś pisze o, o mnie, że mały, dobra, ale zobaczmy, co ona ode mnie chce, słuchajcie. Mam dla ciebie misję, o, zobaczcie, ma dla mnie misję, ciekawe, co to będzie za misja, słuchajcie. Trzeba teren przeszukać, zobaczcie, każe mi przeszukać jakiś teren, zobaczymy w ogóle, o co jej chodzi, ale mam jaki teren, to jest dużo, to jest dużo powierzchni, jaki teren mam przeszukać? O, bo dużo policji, jaki, jaki teren mam przeszukać? Aha, ostatnio się tutaj kręcili, czyli co ja mam, co ja mam zrobić, mamo, konkretnie? Powiedz, mamo, co ja mam zrobić, jak to przeszukać? Mam coś sprawdzić? Do garażu? Ale co ja mam sprawdzić, mamo, co ja mam sprawdzić? Jedziemy? Gdzie my jedziemy? Do garażu? No dobra, mamo, masz sprawdzić, ile jest policji, wysadzę ci w... Oho, o, czyli zdaje się, że gdzieś mnie wysadzi, moi drodzy. <laughs> Mam nadzieję, że nie dosłownie bombą, ale zdaje się, że, moi drodzy, muszę sprawdzić, ile jest policji generalnie. Zdaje się, że gdzieś mnie, moi drodzy, wysadzi, pewnie, pewnie gdzieś tutaj, bo tu jest komisariat. Okej, tutaj mam, zdaje się, wysiąść. Dobra, słuchajcie, ja wysiadam i wysiadać. <laughs> Juch, mi napisała. Dobra, moi drodzy, ja mam sprawdzić, ile tu jest policji, słuchajcie, jest w ogóle noc, więc ma raz, dwa, trzy. Już nara, jeju, moi drodzy, ona jest strasznie niemiła, ta mama, naprawdę, ona mnie mega wkurza, w ogóle nie wiem, czemu ona mnie adoptowała. W ogóle, moi drodzy, to będzie trochę dziwne, jak ja tak nagle w wieku jakichś tam pięciu lat o pierwszej w nocy wejdę sobie na policję, moi drodzy, i tak w ogóle, wiecie, i tak zacznę tam chodzić sobie po całej, moi drodzy, komisariacie, więc to będzie trochę dziwne. W każdym razie, moi drodzy, może się to uda, bo coś czuję, że inaczej, moi drodzy, moja mama przyjedzie i mnie dosłownie zniszczy, więc, więc moi drodzy, chyba lepiej spróbować, więc spróbujemy. W każdym razie, dobra, słuchajcie, tu jest policja, więc sprawdzimy, ile jest w ogóle policji, zobaczcie. Słuchajcie, moi drodzy, tu jest właśnie ta policja, ktoś tam już był, więc pójdziemy, słuchajcie, na tą policję i mam zobaczyć, ile jest tam policjantów w ogóle, zobaczcie, tu jest jedna, jedna policjantka, zobaczcie, ale czy tam jest więcej tej policji w ogóle, zobaczcie, chociaż to chyba tylko, w ogóle czemu ja wchodzę do policji, to jest trochę dziwne.
W każdym razie, zobaczcie, tutaj chyba nikogo nie widać w każdym razie. Zobaczcie, o nie, ta policjantka się na mnie patrzy, o nie, co ja mam napisać w ogóle, co ja tu robię? Jestem, słuchajcie, dzieckiem w środku nocy, o pierwszej w nocy na policji. To jest trochę dziwne, ale dobra, zobaczcie w ogóle, o, to jest trochę podejrzane, słuchajcie, to jest tylko, zobaczcie, ile jest policji. Czemu tu jesteś mały? O nie, zauważyła mnie. E, dzień dobry, ja generalnie, e, ja generalnie e, tylko tak przyszedłem, bo generalnie deszcz pada, wie pani, a ja tutaj jestem mały, no bo e, jestem generalnie dzieckiem, ale to nie znaczy, że tutaj nie mam mamy, tylko że generalnie ta, e, po prostu tutaj, no, wracam do domu generalnie. A co pani wypisuje tutaj? O nie, o to pani coś wypisuje, zobaczcie. Tak, aha, napisało tak, okej. To, co mówisz? Zobaczcie, coś tam napisała, to co mówisz. A wiesz co, zrobię zdjęcie na Insta, bo ty taki, jakie zdjęcie na Insta? O co ona, ona robiła mi zdjęcie na Insta? Co? Nie, to jest jakaś pomyłka. Co ona, co ona, co ona tutaj robi? Zobaczcie, ona coś wypisuje. Ej, czy ona chce zrobić ze mną <laughs> zdjęcie na Insta? Co się dzieje? Nie, dobra, ja tutaj przyjdę tutaj, o, o tutaj, dobra, <laughs> zdjęcie, zdjęcie na Insta. Selfie z policjantką, co się dzieje, moi drodzy? Czy ona, chyba jej się spodobałem, zobaczcie, zrobione, ale ona coś, ona jest, moi drodzy, jakaś mega dziwna. Co ona w ogóle robi ze mną? A wiesz co? Zobaczcie, ona coś jeszcze do mnie pisze. A wiesz co, zobaczymy, o co jej chodzi. Słuchajcie, ja powinien się tutaj ewakuować, ale trochę mi tak głupio, moi drodzy. Przygarniam cię, co? Przygarnia mnie, o co chodzi? Czemu ona mnie przygarnia? Yy, ale proszę pani, ja generalnie mam mamę. Aha, czyli, o nie, dobra, słuchajcie, <laughs> o nie, wzięła mnie na ręce. O nie, słuchajcie, mam zdaje się drugą mamę teraz. Czyli mam mamę z kamerkę i mamę policjantkę. O nie, moi drodzy, nie. To, to trochę źle wygląda, słuchajcie, idziemy w ogóle gdzieś, zobaczcie, ona mnie gdzieś tutaj prowadzi. O, zobaczcie, pisze coś do mnie, synku, okej. Zobaczymy, o co jej chodzi. Mam, zobaczcie, o co, o co, co ona ma dla mnie generalnie. Zaraz to, to będzie trochę, w ogóle o co jej chodzi, że tak powiem, dla ciebie. No zobaczmy, co ona ma dla mnie, słuchajcie. E, zadanie, zadanie ma dla mnie, aha, ma dla mnie jakieś zadanie, ale mamo, jakie zadanie generalnie? Generalnie, no wiesz, mamo, ja mam to jest pięć lat, więc tutaj trochę trudno. Ma, musisz poszukać skamerów? Co? Y, muszę poszukać skamerów, <laughs> czyli, czyli mojej drugiej rodziny, o nie! Co, i co mam zrobić z tymi skamerami, mamo, generalnie, jak ich znajdę? Jej, ona strzela, zobaczcie. Co mam zrobić, mamo, z tymi? Ona mi daje pistolet, zobaczcie. Czy ona mi dała pistolet? I co ja mam zrobić? Zabić, co? Mam załatwić skamerów? O nie, moi drodzy, czy ja mam pójść do moich starych, <laughs> mojego starego domu i załatwić wszystkich skamerów, czyli, o nie, czyli moich drugich rodziców, o nie! To ja mam zrobić, moi drodzy, weźcie napiszcie w komentarzu, co ja mam zrobić, bo trochę głupie, moi drodzy, żebym ja tam nagle przyszedł do mojej, moi drodzy, starej rodziny i ich całą, i ją całą załatwił. O nie, słuchajcie, nie, dobra, e, wiecie co, ja może mam inny pomysł, słuchajcie. Ja mam taki pomysł, że, e, ja nie wiem, ja może wiem, e, mamo, a co jeżeli, bo generalnie ja wiem, gdzie, gdzie mieszkają skamerzy, mamo, ja wiem, gdzie mieszkają skamerzy. Mamo, to pójdzie mama za mną, bo, o, dobra, no powiedziała, dobra, więc w takim razie chodźmy, chodźmy w takim razie, bo ja, słuchajcie, zaprowadzę ją do mojej starej rodziny, słuchajcie, bo ona jest jakaś miła, a generalnie moi starzy rodzice, no to nie dość, że skamowali, ale ona w ogóle na koniu jeździ, nie dość, że moi drodzy skamowali, to jeszcze na dodatek moi drodzy byli dla mnie niemili. Więc gdzie ona idzie? Tutaj, tutaj, mamo, mamo, tu, tu, tu. O, mamo, dobra, idziemy na górę. Mamo, tutaj, tutaj, mamo, mamo, tu, tu, tu idziemy, tu, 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 generalnie, o tutaj, ma, mamo, tutaj, tutaj, w ty, ten dom, ten dom generalnie, mamo, ten dom, tutaj, e, tutaj ten dom generalnie. I teraz tak, mamo, poczekaj na zewnątrz, ja tutaj pierwszy wejdę, ponieważ jakby ja ich znam, o, zobaczcie, jak podjeżdża, podjeżdża właśnie moja, o, Moja druga mama tutaj. W każdym razie, mamo, poczekaj w takim razie, okej, tutaj poczeka. Więc słuchajcie, ja może schowam ten pistolet, słuchajcie, ja wejdę do domu i zaraz zobaczymy. E, okej, gdzie jest w ogóle mój tata? Chyba mój tata jest gdzieś na górze, nie wiem w sumie gdzie on jest. O, o cześć mamo, cześć, e, cześć mamo, e, cześć mamo. E, e, jestem generalnie, wróciłem, wróciłem, wróciłem z tej misji, na którą, którą mi powierzyłaś, mamo. E, hej synku, ile osób dzisiaj oskamowałeś? Ale mamo, ja miałem szukać policjantów. Tak, ale że mnie głuptas. Ale dobra, e, mamo, bo generalnie, <laughs> słuchajcie, nie wiem, jak ja mam mi to powiedzieć, słuchajcie. Mamo, bo generalnie, e, mam, e, bo generalnie ja e, znalazłem już policję, co nie? I ta policja, mamo, generalnie właśnie tutaj, bo generalnie, wiesz, mamo, taka mama tam była na tej policji, była taka miła pani i, i ta pani powiedziała, że mnie adoptuje i że ja muszę szukać skamerów. I ja powiedziałem tej pani z policji, że ja znam tutaj, czekaj chwilę, Jeremiasz. O Boże, tutaj tata leży, zobaczcie, on się obraca, czemu on się obraca na łóżku? No i generalnie, mamo, ja to, ta pani policjant, która tam była, była dla mnie bardzo miła i postanowiła, że mnie adoptuje. I generalnie ta mama poprosiła mnie, żebym ja z drugiej strony jej powiedział, gdzie mieszkają skamerzy, ponieważ nie wiem, ale czemu ich szukała. I w takim razie ja ją przyprowadziłem tutaj i tutaj czeka za domem i tutaj generalnie ma taką broń i w ogóle dała mi taki fajny pistolet, zobacz, mamo. Ty pajacu, co ty myślisz zrobię? <laughs> O nie, moi drodzy, wkurzyła się. Zobaczcie, a tam, zobaczcie, moi drodzy, tata w ogóle pajacyki robi na łóżku, o co chodzi w ogóle? Jesteś głupi, dobra, e, mamo, mamo, mamo z policji, mamo, mamo, tu, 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 tu teraz, wchodzimy, wchodzimy, poddać się, poddać się skamerzy, policja, nie ruszać się, dokładnie, skamerzy, o nie, ucieka, ucieka, bo ja druga mama, dobra, strzelamy, strzelamy do auta, <laughs> o, jak uciekam, o nie, policja, nie ruszać się, dobra, strzelamy, strzelamy, dobra, czekajcie, o nie, <laughs> uciekli, dobra, słuchajcie, nie, to jest zły pomysł trochę, nie będziemy już tam strzelać, w ogóle moja mama tutaj goni ich, dobra, w każdym razie mój tata zdaje się, że dalej tutaj w ogóle pajacyki jakieś robi na łóżku, słuchajcie, to będzie chyba na dzisiaj koniec, w ogóle nie wiem, co się dzisiaj działo, ale to było mega dziwne, w każdym razie zobaczymy w kolejnym odcinku i pamiętajcie tylko o tym, żeby zostawić koniecznie łapę w górę i suba, więc do zobaczenia, hej, cześć i pa pa.